Witam z tej strony Bondzio. Witajcie w nowej aktualizacji z mojego serwera Minecraft Aternos. Po pierwsze co dodałem to, uwaga, uwaga, jak wpiszecie sobie tutaj ukośnik kit, kit start, to będziecie mieli doda- startowe rzeczy, takie jak kamienny miecz, tu parę takich i mięso i dziesięć chlebków. Yy, dobra. Dodałem też P V P. Tam jest P V P. Wystarczy, że wpiszecie ukośnik var P V P. O, i możecie się na przykład tutaj yy, bić na P V P. Yy, klepać się możecie. Oczywiście ja mogę stąd wylecieć, bo mam, jestem tutaj operatorem. Yy, możecie też sobie ustawić na przykład yy, teraz mam bloki na działkę, na przykład yy, wpisujemy sobie, jak mamy ustawiony domek home, ja mam pod D jeden. Yy, tutaj na przykład jak chcecie, żebyście mieli domek, no nie, yy, i zabezpieczony blok terenu, to proste, to co robicie, tylko tutaj mam, sobie odejmę. To wpisujecie sobie ukośnik P S, yy, jak to było? P S A, get, get sześćdziesiąt cztery. O, i dostajecie tak, no po prostu blok <clears throat> yy, blok terenu, stawiacie go, no nie wiem gdzie tam chcecie, no nie? Na przykład, o, tutaj. I jest to wasze. W tym przypadku jest moje, pod moją nazwą. Jak chcecie zobaczyć info, no to tak, P S info. No i tu jest właśnie tak, region. A, jeszcze nazwy nie ma. Ale to będzie jako działka. Typ Priority, Protect Arena, P V P D N, no T N T też, dobra, jest ok. A jak chcecie sobie na przykład ustawić gdzieś domek, no nie? Na przykład jak tu mamy to, ten blok terenu. Na przykład powiedzmy sobie tutaj na przykład, no nie? To tak, set home, na przykład D, nie wiem, D trzy. Chyba tak, no.
Pach. I macie nowy dom. I jak na przykład się tepacie do tamtego domka, home D jeden. O, i jesteście w tym pierwszym domku. O, słońce mi zachodzi. Time set day. Okej. I musicie wpisać tak. Home D trzy, czyli dom trzeci, czy coś takiego. I jesteście tutaj. No, a to jest tak blisko tutaj gdzieś jest. Yy, dobra. No i możecie mieć kit gracza, oczywiście. Jeszcze będą V I P i S V I P chyba. Tak, tak zrobię właśnie. No i tu możecie mieć domek, to chroni wasz domek przed zniszczeniem przez innych graczy. Możecie też do terenu dodać swoich yy, znajomych oczywiście. Yy, no. No i jak chcecie oczywiście na przykład na, stąd nawet wpisać warp yy, P V P. Od razu jak chcecie klepę robić sobie ze znajomymi, to lecicie tutaj i się klepiecie. A później spawn. A później na spawn. I tak to właśnie jest. Yy, no i co? Aż zaczął dać padać. I jak jeszcze na przykład chcecie usunąć blok terenu, na przykład jak chcecie usunąć swój blok terenu, no nie, to wpisujecie P S, yy, jak to było, P S unclaim, P S unclaim i Enter. I wam usuwa ten blok terenu. No oczywiście jak chcecie znowu go postawić, to go postawicie. O tym właśnie zapomniałem wam powiedzieć. No. Więc jeszcze raz się pożegnam. Jeśli wam się podobało, to zostawcie suba, łapkę i komentarz. Cześć!